Komputery biurowe, czyli mój ulubiony typ jednostek stacjonarnych. Szczególnie jeśli chodzi o komputery z serii H P sześć tysięcy Pro. Ich podstawowe atrybuty to niska cena, możliwość rozbudowy, małe rozmiary oraz cicha praca. Oczywiście mają też swoje wady, takie jak kanciaste obudowy, brak możliwości dokupienia mocniejszego zasilacza. Jeśli chodzi o zasilacz, na Allegro udało mi się znaleźć tylko o mocy trzystu dwudziestu watów pod ten komputer, co przy możliwości rozbudowy komputera do szesnastu gigabajtów D D R trzy i procesora Core dwa Quad trzy gigaherce wydaje mi się dużo za mało. W dzisiejszym odcinku przedstawiam Wam kolejny zestaw małego majsterkowicza, czyli biurowy Dell Optiplex dziewięćset sześćdziesiąt. A oto wszystkie części, które będą znajdować się w jego wnętrzu. Oczywiście nie ma tutaj na razie zasilacza. Dosyć długie oznaczenie płyty znajduje się na pasku poniżej. Najmocniejszym prockiem, który możemy tu zainstalować, jest Core dwa Quad Q dziewięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt. Maksymalna ilość pamięci to osiem gigabajtów D D R dwa osiemset megaherców. Płyta posiada dwa złącza P C I i jedno P C I Express. W komputerze zamierzam zainstalować dysk o pojemności pół terabajta, cztery kości RAM D D R dwa, każda po jeden gigabajt. Tutaj mam jakiś stokowy napęd D V D, ale sprawny. No i serce naszego zestawu, czyli Intel E osiem tysięcy czterysta. Na podstawce L G A siedem siedem pięć. Tutaj mamy jego pełną specyfikację. Cały komputer składa się z niewielu części, co dodatkowo usprawni jego montaż. Mamy tutaj porządny i cichy wentylator procesora, wyprodukowany przez firmę Foxconn, potężny radiator wraz z obudową.
Eleganckie wykończenie wentylacji. Niestety jest to tylko imitacja aluminium.
To je a milion.
Panel przedni z wejściami audio oraz U S B. Tutaj też niestety plastik. Panel na diody i włącznik. Tak wygląda elektronika od niego. Oprócz diod sygnalizujących pracę kompa mamy tutaj także cztery diagnostyczne. Na panelu przednim będą zamontowane cztery porty U S B. Ten kabel SATA będzie do napędu D V D, natomiast ten do dysku twardego. Czujnik temperatury. Obudowa na razie nie wygląda dobrze, ale po złożeniu będzie cacy. Tutaj troszeczkę skorodowana. W tym miejscu spocznie dysk. Ekspresowy mechanizm wyjmowania napędu. No i zamontowany już czujnik bocznej ścianki. No a teraz pokażę Wam, jak proste i przyjemne jest złożenie tego wszystkiego do kupy. Dużym udogodnieniem są tu specjalne zaczepy na kable.
Wszystkie kabelki od diod oraz włącznika są na jednej taśmie zakończonej wtyczką, dzięki czemu nie musimy się bawić z oznaczeniami. Po prostu wkładamy wtyczkę do odpowiedniego sokietu na płycie głównej. Dzięki wspomnianym zaczepom wszystkie kabelki są na swoim miejscu i wygląda to bardzo estetycznie. Dysk twardy zamontuję w specjalnych saneczkach. Posiadają one gumowe zaczepy tłumiące odgłos pracującego dysku. Zastosowany tutaj zasilacz posiada moc trzysta watów. No i jak widać, jeszcze są przymocowane do niego następne zaczepy. Montaż jest też bardzo łatwy. Nie zapomnijmy oczywiście o nowej bateryjce. No i voilà, Dell kompletny i złożony. Całość montażu przebiegła naprawdę szybko i sprawnie. Jak na razie najszybciej złożony przeze mnie komputer. Za chwileczkę go odpalę i zainstaluję system operacyjny. Na obudowie naklejka Windows Vista Business, to też taki system zamierzam zainstalować. Tak więc odpalmy naszego sprzęcika. No a teraz wybór bootowania. System mam zapisany na pendrive'ie, a więc U S B device.
No i zaczynamy żmudne instalowanie naszego Windowsa. Przyspieszę trochę filmik, żeby was tutaj nie zanudzać. Vista, system, z którym nie miałem zbyt wiele do czynienia. Dawno, dawno temu miałem ją zainstalowaną na moim pierwszym laptopie Packard Bell, natomiast zdania na temat tego systemu są naprawdę podzielone. Ja natomiast muszę go przetestować, zanim cokolwiek bym o nim powiedział. Na pierwszy rzut oka przypomina ona bardzo siódemkę. Już wiemy, jaka to wersja, trzydziestodwubitowa. Spróbuję usunąć ten panel boczny, ponieważ jest on tutaj zupełnie zbędny. Jak dla mnie niepotrzebny. No, w końcu udało się go pozbyć. Zobaczmy, jak sobie radzi zintegrowana grafika.
Zdjęcia dosyć ładne, wyraziste. Odpalmy teraz jakąś muzyczkę. No tak, przydałoby się podłączyć jakieś głośniki. Zobaczmy teraz. No i można rozkręcać imprezkę. Zrobię testa, w jakim czasie odpali system. Nie wiem, czy coś będzie widać, czy gówno będzie widać. Czas będę mierzył od momentu bootowania. No około siedemnastu sekund. Ku mojemu zaskoczeniu mamy tutaj zainstalowany już Windows Movie Maker. No niestety nie odpali ze względu na brak karty graficznej. Będę musiał jakąś skombinować na P C I Express. Może nawet uda się na nim ukręcić jakiś nowy filmik. No i jeśli chodzi o filmiki, zobaczmy jeszcze, jakie odtwarza. Nie jest to oczywiście jakoś H D, ale w porządku. Podsumowując, moim skromnym zdaniem Dell Optiplex dziewięćset sześćdziesiąt to bardzo fajny komp z serii Optiplexów, z którymi dotychczas miałem styczność. Jest to komputer bardzo łatwy w eksploatacji i składaniu. Jego niewielkie wymiary sprawiają, że możemy go spokojnie schować pod biurkiem. Bardzo cicha praca jest jego dodatkowym atutem. No i oczywiście komp będzie nadal testowany w kolejnych odcinkach po dodaniu karty graficznej. W tym odcinku to na tyle. Zapraszam Was również na mój niedawno otwarty facebookowy fanpage, w którym będę publikował zdjęcia i opisy moich projektów, różne inne retro sprzęty oraz zapowiedzi nowych filmików. Link do strony znajdziecie w opisie. Tymczasem dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!